Tak wygląda boisko stadionu o sztucznej nawierzchni w Lubaniu. Trybuny nowo wybudowane i obok główna płyta też zalana. Trochę słabo widać. Lubań, stadion sportowy Łużyc w Lubaniu. 16 wrzesień 2024 rok. Łzy się cisną do oczu. Jak można było takie błędy zrobić na terenie zalewowym, murków nie postawić. Tam w ostatniej chwili workami się ratowano, ale to nic nie dało. Kto za to odpowie, za budowę tego stadionu? Czy nie przewidział? Tam widać stary murek jest. W zakole boiska. Trzeba było zamiast tych worków postawić 100 metrów murku w wysokości 2 metrów, powiedzmy. Stadion zostałby uratowany. Mądry Polak po szkodzie. Dla kibiców żal będzie. Miało być otwarcie stadionu, a będzie figa z makiem.